Na początek pytanie trochę się wiąże z pytaniem, które otrzymałem dotyczące, to było pytanie sakramentów. I pytanie, czy apostoł Piotr może być zbawiony według nauk Kościoła rzymskokatolickiego? Jak myślicie? Może być zbawiony, czy nie? No zobaczmy. Nie został ochrzczony jako niemowlę. Prawda?
Jak przyjdzie sąd ostateczny.
Dalej. Nie przystąpił do pierwszej komunii świętej, prawda? Dalej. Nie przystąpił do bierzmowania. Nie modlił się z różańcem. Nie modlił się do Marii. Miał żonę, a więc nie żył w celibacie.
Nie musiał.
Nie spowiadał się nikomu na ucho, a więc nie otrzymał rozgrzeszenia. Bo wtedy nie było jeszcze spowiedzi ustnej. Nie brał nigdy udziału we mszy świętej. Wtedy nie było jeszcze mszy świętej. Nie święcił niedzieli. Nie otrzymał ostatniego namaszczenia. Także <laughs> czy apostoł Piotr może być zbawiony według nauk Kościoła rzymskokatolickiego? Według nauk Kościoła rzymskokatolickiego, gdybyśmy wiedzieli, że nie chodzi o Piotra, <laughs> to na pewno byśmy powiedzieli, że nie, prawda? <laughs> Także zastanówmy się, ile tych nauk weszło od czasów apostolskich do Kościoła rzymskokatolickiego, że nawet ktoś taki jak apostoł Piotr prawdopodobnie byłby uznany dzisiaj za niegodny <laughs> zbawienia. Ktoś z Państwa zapytał o sakramenty. Nie było czegoś takiego jak sakramenty w Kościele apostolskim. Oczywiście małżeństwo istniało i chrzest istniał, ale nie był to chrzest niemowląt, był to chrzest dorosłego człowieka przez zanurzenie. I te pozostałe wszystkie sakramenty jako uczynki konieczne do zbawienia, one zostały wprowadzone w okresie średniowiecza, także nie mają biblijnych korzeni, więc na pytanie o sakramenty w Biblii trzeba by odpowiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak sakramenty w Biblii. Są to rzeczy, które wprowadził Kościół rzymskokatolicki na przestrzeni wieków w średniowieczu. I tak to wygląda. Drugie pytanie, jakie otrzymałem, to jest pytanie o objawienie maryjne w Guadalupe w Meksyku. Kilka szczegółów na ten temat, bo może nie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Byłem tam, w tym miejscu, zwiedziłem to miejsce, robi wielkie wrażenie. I co tam się stało? W roku 1531, a więc w XVI wieku, zjawa objawiła się tam jednemu z Azteków. Ten Aztek, ten Indianin, nazywał się Juan Diego i ta zjawa przemówiła do niego w jego języku, w języku Azteków, w języku Nahuatl.
I do tego objawienia doszło, co ciekawe, na wzgórzu Tepeyac, to jest wzgórze, które jest w obrębie miasta Mexico City. Na tym samym wzgórzu była wcześniej świątynia poświęcona azteckiej bogini Tonantzin. I tą świątynię poświęconą tej wielkiej matce, bogini Azteków, Hiszpanie zburzyli. I ona stała właśnie na tym wzgórzu Tepeyac, gdzie Juan Diego miał to objawienie. I ta zjawa powiedziała mu, żeby tam powstała bazylika. I właśnie na tym miejscu, gdzie była ta świątynia Azteków poświęcona bogini Wielkiej Matce, powstała bazylika. I tam również otrzymał na tym wzgórzu, otrzymał ten Juan Diego cudowny obraz, który nosi na sobie to wyobrażenie i do dziś przychodzi tam, w to miejsce i oddaje pokłon przed tym obrazem. Widziałem na własne oczy, byłem tam. Kilkanaście milionów ludzi rocznie przybywa tam, żeby oddać pokłon, pokłonić się przed tym obrazem. Co mówi przykazanie Boże na temat takiej praktyki? Drugie przykazanie Boże to, które zostało usunięte przez Kościół, ale zostało napisane palcem samego Boga na tablicach kamiennych. To przykazanie mówi: nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani żadnego obrazu. Tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią, nie będziesz oddawał im pokłonu. A więc oddawanie pokłonu, kłanianie się, klękanie przed jakimkolwiek obrazem jest sprzeczne z drugim przykazaniem Bożym. A jednak to jest to, co tam się odbywa, co tam ma miejsce. Więc jest to, co tam ma miejsce, nie jest zgodne z przykazaniem Bożym. Zauważmy też, że Słowo Boże zakazuje oddawania czci czemukolwiek oprócz samego Boga, prawda? I na przykład, kiedy rzymski setnik chciał uklęknąć przed apostołem Piotrem, bo go wezwał, żeby przedstawił mu Ewangelię i miał taki szacunek dla kogoś, kto był uczniem samego Jezusa, że chciał, tak jak przed jakimś królem, uklęknąć, oddać mu hołd, to co Piotr powiedział? Apostoł Piotr nie pozwolił na to. Powiedział: Gdy on padł do nóg jego i złożył mu pokłon, Piotr podniósł go, mówiąc: wstań, i ja jestem tylko człowiekiem. A więc pokłon tego rodzaju należy się tylko Bogu, prawda? I podobnie, kiedy apostoł Jan chciał oddać pokłon aniołowi, który mu przyniósł treść Apokalipsy, to ten anioł mu powiedział: nie czyń tego, jestem współsługą twoim i braci twoich proroków i tych, którzy strzegą słów księgi tej, Bogu oddaj pokłon. A więc zgodnie z Pismem Świętym pokłon, cześć należy się tylko wyłącznie Bogu i przykazanie drugie zabrania oddawania czci obrazom, rzeźbom, posągom, czemukolwiek. Natomiast tam w Guadalupe to ma miejsce. Kilkanaście milionów ludzi rocznie to robi. Widziałem na własne oczy, byłem tam. Co ciekawe, ta zjawa, która ukazała się Juanowi Diego w XVI wieku, kazała mu tytułować siebie Świętą Marią z Guadalupe, co w fonetycznym języku Azteków brzmi zdeptany wąż. Z czym wam się to kojarzy? Bóg w Księdze Rodzaju na samym początku powiedział, że Mesjasz zdepcze głowę węża, a wąż go ukąsi, prawda? Było to proroctwo o potomstwie Ewy, o potomstwie niewiasty, o Chrystusie. I co ciekawe, to ten tytuł ma takie znaczenie w języku Azteków. I ciekawe jest to, że w Meksyku Maria z Guadalupe jest do dzisiaj nazywana przez Meksykanów Tonantzin. Jest nazywana do dzisiaj przez mieszkańców Meksyku tym tytułem w języku nahuatl, tym azteckim tytułem, który nosiła ta matka bogów aztecka, czczona przez Azteków, która miała tą świątynię na tym wzgórzu. Ją Aztekowie nazywali Tonantzin. I Meksykanie do dziś nazywają tą Marię z Guadalupe tym samym słowem. A więc jest to to samo słowo i wydaje się, że to jest ta sama istota, która wcześniej była czczona przez Azteków jako nasza święta matka, bo to słowo Tonantzin w języku Azteków znaczy nasza święta matka. Tak Aztekowie nazywali tą swoją wielką boginię, matkę, Tonantzin, i tak się nazywa Marię z Guadalupe. I zobaczmy, że są też pewne podobieństwa między tym obrazem, który otrzymał Juan Diego w XVI wieku, który przedstawia tą zjawę, a Tonantzin, tą aztecką wielką świętą matkę, nasza święta matka.
A po angielsku to byłoby to tak jak w języku angielskim nasza, oni mówią Our Lady, prawda? A tutaj jest nasza święta matka, więc tak w języku polskim. Zobaczmy, że podobny jest układ dłoni, widzicie? Ten sam układ dłoni ma ten obraz z Guadalupe, który tam jest czczony, tej zjawy. Tak samo ma ułożone ręce jak ta nasza święta matka, którą czcili Aztekowie w tym samym miejscu. Więc czy to jest tylko zbieg okoliczności? W ogrodzie Eden szatan przybrał jaką postać? Postać węża. Ale był to piękny wąż, wąż mówiący ludzkim językiem, ale przybrał postać węża. I Biblia ukazuje szatana jako węża, którego głowę zdepcze Mesjasz. I co ciekawe, ten tytuł, Maria z Guadalupe w języku Azteków, brzmi jak zdeptany wąż. Czy szatan potrafi przybrać postać Marii, Chrystusa, anioła? Szatan potrafi przybrać każdą postać. Czytamy w drugim liście do Koryntian 11:14, że potrafi przybrać postać nawet anioła światłości, samego Chrystusa, a więc potrafi przybrać też i postać Marii. Ale zobaczmy, że <clears throat> Pismo Święte mówi, może jeszcze wcześniej powiem, nawiążę jeszcze do tego tytułu Królowa Niebios czy Wielka Matka, bo przed chrześcijaństwem była czczona ta Wielka Matka, nazywana była Królową Niebios. Była czczona przez wiele różnych kultur i w Biblii też o niej czytamy, w Księdze Jeremiasza. I prorok Jeremiasz napominał Izraelitów, niektórzy z nich za Kananejczykami zaczęli oddawać cześć tej królowej niebios, tej bogini, wielkiej bogini matce, zamiast tylko i wyłącznie Bogu. Więc Jeremiasz ich napominał, a oni co mu na to odpowiedzieli? To jest ciekawa rzecz. Powiedzieli mu, nie posłuchamy polecenia, jakie nam przekazałeś w imię Pana, raczej wprowadzimy w czyn wszystko, co postanowiliśmy sobie, a więc składać ofiary kadzielne Królowej Nieba, a to są czasy Jeremiasza, czyli przed niewolą babilońską, VI wiek przed naszą erą. Płynne ofiary, podobnie jak to czyniliśmy my, nasi przodkowie, nasi królowie oraz nasi przywódcy w miastach judzkich, na ulicach Jerozolimy, bo wtedy mieliśmy pod dostatkiem chleba, powodziło nam się dobrze, nie spotykało nas nic złego, a od czasu, gdy zaprzestaliśmy składać królowej nieba ofiary kadzielne i płynne, cierpimy niedostatek wszystkiego i ginimy od miecza lub głodu. Czyli zobaczcie, jak działał szatan w starożytności, bo Ludzie dzisiaj myślą, że ci Grecy i Rzymianie, którzy składali ofiary tym bożkom i bogom, że to byli jacyś prostacy i idioci, dlatego to robili. To nie byli idioci, to byli tak samo inteligentni ludzie jak my, tylko że oni nie mieli Chrystusa za swojego Pana i w związku z tym byli zdani na łaskę i niełaskę demonom. I te demony przybierały postać bogów i domagały się ofiar, domagały się czci. Jeśli ludzie tego nie robili, to spadały na nich nieszczęścia. I oni to robili, bo widzieli związek między przyczyną i skutkiem i dlatego to robili. I zobaczcie, że Izraelici też, kiedy składali ofiary tej królowej niebios, za którą krył się szatan, demon, to było okej. Przestali składać, diabeł ich od razu pokarał. I dzisiaj też możecie usłyszeć, że są osoby, które mówią, ja się modlę do tej istoty, ona mnie wysłuchuje. Ale zobaczcie, że tam też tak było. Oni nie chcieli posłuchać proroka Bożego, chcieli dalej trwać przy tym kulcie, bo mieli z tego coś. Ten demon, który się krył za tą królową niebios, odpowiadał na ich modlitwy. A jak przestali składać ofiary i kult, to co na nich spadało? Giniemy od miecza lub głodu. Także, ale zobaczcie, że na dłuższą metę bałwochwalczy kult ściąga klątwę, ściąga przekleństwo, ściąga nieszczęścia, bo w końcu co się stało? Jerozolima została zniszczona, świątynia została spalona, niewola babilońska, czego to była konsekwencja? To był rezultat bałwochwalstwa i demonolatrii, bo za tą królową niebios tak jak za innymi pogańskimi bóstwami kryły się demony. Przeczytajcie sobie Kapłańska 17:7, 1 Koryntian 10:20, co napisał apostoł Paweł tutaj. Ależ właśnie to, co ofiarują poganie demonom, składają w ofierze, a nie Bogu. I nie chciałbym, byście mieli coś wspólnego z demonami. Więc poganie komu ofiarowali ofiary? Nie demonom per se, tylko bóstwom, prawda? Oni uważali te istoty za bóstwa, one miały moc, oni czcili je jako bóstwa, ale apostoł Paweł wyjaśnia, że to tak naprawdę są demony. I apostoł Paweł mówi, że poganie ofiarują demonom te ofiary. Więc podobnie było w przypadku tych Izraelitów, którzy oddawali kult tej Królowej Niebios i to pociągnęło za sobą przekleństwa i niepowodzenie, bo to było sprzeczne z Bożym przykazaniem, które zakazuje oddawania czci komukolwiek oprócz samego Boga. Bo Słowo Boże uczy nas, że jedynie przez Jezusa Chrystusa możemy przyjść do Boga, a więc nie mamy szukać innych pośredników ludzkich czy anielskich, żadnych, tylko mamy przychodzić przez Chrystusa, albowiem jeden jest Bóg, jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi. Kto? Człowiek Chrystus Jezus. Tak jest. Pan Jezus jest jedynym pośrednikiem.
I Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I te słowa tylko przeze mnie wykluczają pośrednictwo żywych, a więc kapłanów, zmarłych, takich jak święci czy Maria, wykluczają one te słowa tylko przeze mnie. I Jezus przestrzegł, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Ja jestem drzwiami do owczarni, więc nie ma innych drzwi do Boga. A te inne drzwi to są zakazane przez Boga, bo Bóg wie, że za nimi mogą się kryć demoniczne istoty i człowiek myśli, że idzie do Boga za takim pośrednictwem, a okazuje się, że tak naprawdę oddaje cześć demonom i co na niego wtedy spada? Prędzej czy później spadnie na niego klątwa i przekleństwo i nie taki człowiek nie będzie zbawiony w rezultacie. Natomiast jaki jest los wszystkich zbawionych, nawet tych najbardziej świętych proroków, takich jak Daniel i inni, jaki jest los wszystkich świętych? <clears throat> A Maria przecież była też świętą, pobożną, skromną osobą, bliską Bogu, więc z całą pewnością jej los jest podobny jak tych największych bohaterów wiary, ale co o nich czytamy w liście do Hebrajczyków? A wszyscy ci, choć dla swej wiary zdobyli chlubne świadectwo, nie otrzymali tego, co głosiła obietnica, ponieważ Bóg przewidział ze względu na nas coś lepszego, a mianowicie, aby oni nie osiągnęli celu bez nas. A więc wszyscy, którzy pomarli, wszyscy nawet bohaterowie wiary, czekają na przyjście Jezusa Chrystusa, żeby razem zostać zabrani do nieba, bo apostoł Paweł pisze, że mówi tu o żywych, żeby oni nie osiągnęli celu bez nas, ci, którzy umarli. I w liście do Tesaloniczan czytamy, gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba, a wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, a więc to są ci, prawda? A potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. A więc wszyscy, nawet najwięksi bohaterowie wiary, czekają na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa i razem z tymi, którzy żywo doczekają przyjścia Chrystusa, zostaną zabrani do nieba. Wnioski musicie sobie Państwo sami wyciągnąć. Ja nie chcę nikomu nastąpić na odcisk, ani nikogo urazić. Wiem, że to są bardzo wrażliwe tematy i delikatne, ale tak się rzeczy mają, jeśli chodzi o historię, jeśli chodzi o Pismo Święte.